Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz i pora na to, żebyśmy zrobili sobie ponownie update Bitcoina. Bo myślę, że tutaj znowu dla Was zebrałem kilka nowych i ciekawych informacji, które mogą Was uspokoić, że to nie jest żaden koniec hossy. To, że mieliśmy tak naprawdę największą korektę od ponad roku czasu, czyli dwadzieścia siedem i pół procent, to jest, no, już się stało, ale jest bardzo dużo przesłanek ku temu, aby stwierdzić, że faktycznie to, co już mieliśmy, czyli ten dołek na pięćdziesięciu trzech tysiącach pięciuset, to faktycznie był albo dołek, albo bardzo silne okolice dołka, co też w tym filmie będę chciał Wam pokazać. Więc zacznijmy sobie może od tego, że pokazywałem Wam tak naprawdę na początku marca, wtedy jak jeszcze była bardzo silna euforia, ten oto wskaźnik Strong Short, tak, który jakby sugeruje to, że faktycznie ta nadchodząca korekta, która miała tutaj się pojawiać, będzie ona stosunkowo dłuższa i stosunkowo no, bardziej taka negatywna w skutkach niż te wcześniejsze pozostałe. No i też mówiłem o tym na moim Telegramie, wtedy tak troszeczkę wpisałem taką gło-, głosówkę typu, że słuchajcie, wiem, że weszły E T F-y, wiem, że tak naprawdę jest mega duży optymizm, sam jakby w to nie chciałem wierzyć, że jakaś korekta większa po tym tutaj rajdzie w górę, gdzie przecież myśmy w ciągu tak naprawdę dwóch miesięcy poszli w górę o sto procent, była mega euforia na rynku, że tutaj coś się wydarzy, że przecież E T F-y niby kto by tam je sprzedawał i w ogóle już tylko w górę, w górę, w górę, ale mówiłem o tym, że być może takie coś może mieć miejsce. No i faktycznie, jak pokazała historia, takie coś miało mm, miejsce, tak? Mieliśmy tutaj największą korektę od ponad roku, no bo te wcześniejsze tam maksymalnie sięgały dwudziestu jeden procent, jak sobie spojrzycie. No i teraz może porównajmy to, ile mniej więcej tej, te korekty tego wskaźnika Strong Short trwały, bo tak naprawdę on, słuchajcie, jest bardzo, to bardzo rzadki, ale bardzo fajny, bo ostatni Strong Long czy tam Short miał miejsce w styczniu dwudziestego drugiego roku, tutaj też na dołku, na dołku, na dołku, ale ostatni Strong Short miał miejsce tutaj dosłownie w kwietniu dwudziestego pierwszego roku, przed tutaj tą dużą korektą. Wtedy chyba był jakiś mega negatywny news, że Chiny coś tam zbanują Bitcoina, coś z Chinami, nie pamiętam. I jak sobie prześledziłem tutaj te wszystkie sygnały tego, jak tutaj ten wskaźnik zachowywał się, tak, że faktycznie zawsze jakieś te większe korekty mieliśmy, no to wychodzi mi, że mniej więcej trwały one od czterech do tak naprawdę sześciu miesięcy, gdzie teraz widzimy, że ta korekta tutaj od tego, no może, no od tego momentu dajmy, trwa już cztery mniej więcej, no ponad cztery miesiące. I teraz jak sobie przejdziemy, o tutaj zmienimy tylko z Bitcoin na Coinbase, tu akurat tego nie widać wskaźnika, on jest tylko na Bitstampa, to tutaj możemy sobie wywnioskować to, że faktycznie te cztery mniej więcej, cztery sześć miesięcy, one zaczynają się jakoś aktualnie teraz, tak? Ten March Signal trzy D D, ten sygnał global, który był tutaj, wam pokazywałem.
No i faktycznie, biorąc pod uwagę to, że także tutaj już zbliżamy się do tego tutaj momentu, powinniśmy już gdzieś w tym momencie, w, może w tym miesiącu, już w lipcu, a jak nie to w sierpniu, mieć te odreagowanie. Czy teraz, czy za miesiąc, czy za dwa? Nie mam pojęcia, to jest tak naprawdę na dwoje babka wróżyła, jak to się mówi. No i też jak weźmiemy sobie pod uwagę to, jak te korekty takie około halvingowe zachowywały się w przeszłości, no to również to się tak samo składa, trwały, nie zgadniecie, od czterech do sześciu miesięcy. Nie mówię o korekcie pohalvingowej, mówię specyficznie o tej jakby okresie takim około halvingowym, bo akurat w tym momencie ta korekta, powiedzmy, zaczęła się jakoś tak już przed tym jeszcze halvingiem. Także to jest bardzo ciekawe. No i teraz dlaczego, tak? Bierzmy sobie pod uwagę teraz pierwszy też wskaźnik, o którym mówiłem już też ostatnio, czyli tutaj ten wskaźnik global, który pokazuje nam, gdzie faktycznie duże ryby akumulują bitcoina. Tak wi- wiadomo, że najwięcej go akumulowały tam na samym dołku na piętnastu i pół tysiącach dolarów, ale tutaj te ostatnie tak naprawdę półtora roku mamy bardzo ciekawe, tak? Bo tutaj macie te, widzicie, te zielone górki, tak? W tam sierpniu czy tam lipcu dwudziestego trzeciego roku i faktycznie od tego momentu widzimy, że faktycznie była fajna pompa. Potem znowu tutaj, tak, tak samo i presja zakupowa rośnie, czyli te kropeczki i tutaj to poszliśmy w górę. Potem tutaj troszeczkę, tutaj z tego co kojarzę na samej górce wyszły E T F-y na bitka. Była duża korekta taka sell the news event i od tego momentu dokładnie poszliśmy sobie znowu w górę. To była taka ta najbardziej widowiskowa, widowiskowe, powiedzmy wzrosty, te półtora miesiąca sto procent w górę praktycznie, tak? No i teraz znowu tutaj widzimy, że no chyba nie muszę wam tego pokazywać jakoś specjalnie bardzo, bo widzicie, że tutaj znowu zaczyna coś się definitywnie dziać, tak? Mamy i dwa żółte trójkąty, które mówią o tym, że jest duże prawdopodobieństwo, że duże ryby pompują ceny w górę, czy tam zaczynają pompować ceny w górę, ale również znowu ta tutaj górka zielona, tak, że słuchajcie, znowu coś się dzieje, duże ryby skupują usilnie bitcoina, gdzie nas straszą newsami, że Niemcy sprzedają, że M T Gox sprzedaje, że wszystko zaraz znowu runie na czterdzieści tysięcy, czterdzieści cztery tysiące i tak dalej, i tak dalej. No więc tak naprawdę to połączone z tym, o czym mówiłem tutaj przed chwilą, że w tym okresie już tuż, tuż, jak nie teraz, to za miesiąc, jak nie za miesiąc, to za dwa miesiące, faktycznie powinniśmy sobie minimum to pobić, czyli ten level zero piątki, czyli tych sześćdziesięciu trzech tysięcy sześciuset dolarów, a może i nawet przebić go i iść na nowe A T H.
To właśnie tutaj sugeruje ten wskaźnik, który się zaświecił, tak, wtedy na czerwono. Mówiłem o nim, wtedy sam w to nie wierzyłem, jakby to był taki wpis u mnie w marcu, możecie sobie na moim Telegramie przeskrolować i też zachęcam was do tego, żeby w ogóle na tego Telegrama wejść, tam jest dużo nowości. Mówiłem to w stylu, że słuchajcie, nie chcę was straszyć, bo widzę, że wszystko jest w porządku, aczkolwiek takie coś się pojawiło, miejcie to, to na uwadze. Jakby sam trochę jestem dla siebie zły, że faktycznie wtedy tutaj tego nie shortowałem za bardzo, aczkolwiek no znacie moje zdanie, co nie? Że teraz będą te najbardziej takie wzrostowe dwa lata, jak się skończy ta około halvingowa korekta, to ma związek z osiemnastoletnim cyklem nieruchomościowym, makroekonomicznym, gdzie szczyt tego wszystkiego idealnie zazębia się z cyklicznością rynku kryptowalut i gdzieś pod koniec tego dwudziestego piątego roku będzie A T H na wszystkich rynkach, na, na S P pięćset, na tych tradycyjnych i tak dalej, na kryptowalutach też, na, na nieruchomościach i od tego momentu stopniowo, stopniowo z miesiąca na miesiąc będzie coraz gorzej, aż będzie jakiś krach i większa recesja, która potrwa stosunkowo dłużej. Ciągle się z tym zgadzam i zobaczycie, jaka euforia zacznie się dziać, jaka ona będzie większa, jak tylko skończymy ten gorzki tutaj okres tej korekty około halvingowej. No bo wiem, że teraz no, większość osób te portfolio, które nie miało ich w większości w Bitcoinie, w Ethereum, no lekko płacze, aczkolwiek no taki okres wydaje mi się, że na dłuższą metę nie ma co, nie ma co tak naprawdę płakać, bo wszystko jest w porządku. No i tutaj chciałbym wam pokazać parę fajnych też również statystyk i analiz, które myślę, że są bardzo ciekawe. No więc to są dane zbierane od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, gdzie w latach, gdzie w pierwszych stu trzydziestu dniach tych lat, jeżeli mieliśmy minimum piętnastoprocentowe wzrosty, tak, od początku roku do tych stu trzydziestu dni, to się wydarzyło właśnie w tych latach, to wtedy, jeżeli taka zależność się, się stała, tak, że przez pierwsze sto trzydzieści dni mieliśmy minimum piętnaście procent wzrostu, to od tych stu trzydziestu jeden dni do końca roku było kolejno tyle procent wzrostu, tak? Czyli jakby ta szansa na zakończenie roku pozytywnie wynosi praktycznie sto procent z average returns osiem procent, kiedy jednak one też były bardzo często większe niż osiem. To się liczy rynków tradycyjnych, aczkolwiek no jest to i tak bardzo, ale to bardzo pozytywna dla nas nowina, więc to jest bardzo na plus. Oraz również taki fajny, taki znalazłem Great Paradox, tak, który mówi o tym, że tak naprawdę, no bo bardzo często mówimy, że a na przykład teraz, tak, na S P pięćset jest A T H za A T H, widzicie, nawet dzisiaj pobiliśmy, czy tam wczoraj pobiliśmy nasze stare A T H i tak naprawdę ludzie mówią, że a nie będę tak naprawdę wchodził, bo już jest A T H, poczekam na korektę, tak? No taka korekta może przez dłuższy czas nie nadejść, co też sugeruje właśnie ten osiemnastoletni cykl makroekonomiczny. Ja teraz wiem, że on się troszeczkę odlepił od kryptowalut, bo tak naprawdę na krypto mamy korektę tą około halvingową, na rynkach tradycyjnych tej korekty nie ma, aczkolwiek i tak spokojnie poczekajcie miesiąc, dwa, zaczną te wzrosty i na krypto być widoczne. No ale wracając, ten paradoks mówi o tym, że bardziej opłaca się właśnie inwestować, kiedy pobijamy A T H za A T H, niż w jakikolwiek inny dzień, tak? I tutaj mamy właśnie inwestycje na szaro, czyli randomowo w jakikolwiek dzień sobie inwestujemy, albo jak zainwestujemy dokładnie w dniu nowego A T H, czyli taki paradoks, nie? Bo można powiedzieć, że jest A T H, co ja będę inwestował, czekam na korektę. No tak właśnie nie jest. I tutaj mamy zwroty z inwestycji, które już po roku zaczynają właśnie przeważać, tak? Gdzie w ciągu roku to jest powiedzmy tam dwa i pół procent więcej, potem już prawie cztery, a potem już osiem po trzech latach. Ja wiem, że to są takie dane, wiecie, bardzo długofalowe, ale no ciekawy paradoks. Chciałem się tutaj z tym podzielić, a to jest jeszcze bardziej ciekawe, że słuchajcie, mamy rok elekcyjny, to wszystko naprawdę wiąże się z tym, że wiem, że teraz te nastroje są bardzo, no słabe, tak? Nie ma co ukrywać, są bardzo słabe, aczkolwiek poczekajcie jeszcze trochę, bo według mnie będzie dobrze. I słuchajcie, mamy tak naprawdę pierwszy raz Extreme Fear. Już przez tydzień był tutaj Fear, tak? dwadzieścia dziewięć jakichś tam tych punktów. Teraz od dwudziestu pięciu zaczyna się Extreme Fear. Nie wiem czemu aż tak, tak naprawdę, no jak wiecie dobrze, ja większość swojego portfolio, czyli osiemdziesiąt procent mam po prostu w Ethereum na spocie. Ono aż tak nie spadło. Jest w sumie więcej warte niż to było chyba przez mie-, mie-, miesiąc temu, kiedy było po dwa tysiące osiemset. Aczkolwiek widzicie, jest Extreme Fear, gdzie ostatni taki moment, tu jeszcze było dwadzieścia sześć, o tutaj, był tak naprawdę w listopadzie dwudziestego drugiego roku, czyli co, to było już na dołkach, tak? dwudziesty drugi rok to było nasze all time low, czy mi się, czy ja mylę lata? No tak, to było, czyli mamy po prostu taki sam sentyment jak na absolutnej bessie, co jest według mnie bardzo ciekawe. No i też mówi o tym, że faktycznie, no kiedy, jak nie teraz, ta jakaś odbitka mogłaby mieć miejsce. Jak widzicie, tutaj wskazują na te bardzo duża ilość wskaźników i te, które wam teraz pokazuję, i również ten, który sugerował właśnie tą dłuższą korektę i zazwyczaj trwa od czterech do sześciu miesięcy. No tutaj wszystko się po prostu idealnie zazębia w jedność. Ja teraz sobie zmienimy znowu na świece miesięczne i zmienimy sobie to na money supply w połączeniu do Bitcoina, to widzimy, że tutaj świeca bardzo usilnie stara się tutaj wrócić ponad te tereny i według mnie jest duża szansa na to, że właśnie wrócimy sobie ponad te ceny, że tutaj żadnego jakby poziomu wsparcia nie złamiemy i że no po prostu będzie dobrze. Także tak jak mówię, kurczę, no wszystko naprawdę wygląda w porządku. Na total market capie, wyłączając sobie Bitcoina i Ethereum, też widzimy, że dotarliśmy do tego, tej linii idealnie praktycznie zero przecinek pięć Fibonacciego. W ogóle z analizy technicznej bardzo, bardzo, ale to bardzo to lubię, wyznaczanie Fibonacci, bo no ono po prostu bardzo często się sprawdza i idealnie na weekly od tego się odbiliśmy. Także jeszcze raz, jak tutaj was nie ma na tym moim Telegramie, no to zachęcam was do tego, żeby dołączyć, bo tutaj, o, nawet tutaj tak dzielę się tymi moimi update'ami, nawet jak nie nagrywam, to mówię o tym na Telegramie oraz też również aktualnie prowadzę dużą dosyć pozycję na moim Bybicie. Tutaj przez dłuższy czas byłem na grubo na minusie, widzicie tutaj siedemdziesiąt tysięcy na minus w longu dolarów i tutaj wszystko jakby, wszystko jakby tutaj opisuję, tak, jak, jak sobie tego longa buduję, bo tak jak mówię, jest duża szansa na to, że to był nasz dołek i to nie tak, że tam mówię i tyle, tylko sam na to jakby te swoje pieniądze, nie tylko te spotowe, ale również tam chyba pierwszy raz od pół roku znowu wszedłem sobie na jakąś dźwignię. Także według mnie wszystko jest w najlepszym porządku. To nie jest tak, że już cykliczność się skończyła i już jej nie ma, że to już nie działa, tylko to jest w zupełności normalne, że no tak się stało. Jak osoby mówią, no Łukasz, okej, czyli wiedziałeś, że tak będzie, to dlaczego nie shortowałeś? Ja też to mówiłem dużo razy w głosówkach tych moich. Nie shortowałem, dlatego że, tak jak wam mówię, ja myślę, że te kolejne jeszcze półtora roku będą bardzo, ale to bardzo, no będą takie wzrosty, jakich wcześniej nie było. Przez to, że właśnie jesteśmy na tym samym, tej najgwałtowniejszej górce tego cyklu osiemnastoletniego, przez co po prostu nie wiedziałem, czy teraz też ta cykliczność około halvingowa i ta korekta się zachowa przy tak dużych wzrostach, jakie ma generalnie wszechstronnie rynek tradycyjny. No i widzicie, to się tutaj sprawdza. Bitcoin, który zazwyczaj już koreluje, bo już tyle instytucji weszło w Bitka, zazwyczaj koreluje z rynkiem właśnie kryptowalut. Widzicie, że teraz się odkleił, bo każdego dnia mamy A T H za A T H na S P pięćset, ale nie tylko na nim, przecież jak sobie zobaczymy indeksy worldwide, no to, to nie jest tylko S P pięćset, to jest też Nasdaq, to jest też DAX, to jest też kanadyjski C A C, to jest też Nifty. Nifty jest giełdą indyjską, to jest też Nikkei, gdzie nie było tak naprawdę od trzydziestu czterech lat A T H, to jest giełda japońska. Także to nie jest tam jakiś przypadek, że tylko tam jedna, wiecie, coś tam jednego ro-, rośnie. Nie, rośnie naprawdę wszystkie rynki tradycyjne całego świata przez właśnie to. I poczekajcie tylko na to, aż ta korekta halvingowa, która tak naprawdę jest wliczona w cenę cykliczności, się skończy, to zobaczycie, jakie znowu zaczną być wzrosty na rynkach tych normalnych. No, takie jest moje zdanie. Myślę, że tutaj się nad tym nie zawiedziecie. Dajcie temu jeszcze miesiąc, dajcie temu jeszcze dwa miesiące i zobaczycie, co będzie się działo, bo według mnie będzie po prostu grubo. No i tak będzie. Aha, i jeszcze jedno, ale zanim do tego dojdziemy, no to jeżeli tu jeszcze nie macie, tak, konta na Bybit, to polecam założyć sobie z tego linku mojego, bo macie dużo więcej bonusów niż jakbyście sobie zrobili po prostu konto bezpośrednio. Jest to po prostu najlepsza giełda na świecie, lepsza według mnie od Binance'a. To jest top druga giełda, aczkolwiek ona daje dużo więcej bonusów i jest no, lepsza według mnie. Do tego macie do trzydziestu tysięcy dolarów depozytu, do tego macie moje wskaźniki, airdrop, dostęp do naszego V I P a, który teraz dajemy dużo mega nowości. Są live'y, ma sekcję Binium, który jest sfundowanym traderem, gdzie tam gra na dwieście tysięcy dolarów, jest Sube, jest nowy day trader, czyli Rizel, którego ludzie tutaj bardzo, bardzo lubią. No i te wszystkie wyniki sobie możecie sprawdzić w zakładce rezultaty V I P, gdzie tutaj ludzie właśnie dzielą się tymi, e, swoimi wygranymi, e, uciułanymi od naszych traderów, co faktycznie mówi, że jest to spoko. Link do Discorda macie w opisie i to, co należy zrobić, żeby po prostu tutaj być, tak, w tej sekcji V I P za darmo, to jest po prostu sobie zrobienie konta z tego mojego reflinka. No i po prostu was do tego zachęcam, bo naprawdę ja teraz wiem, tak, jest ten Extreme Fear, no ale jak to mówi Warren Buffett, kupuj, kiedy krew się leje, a sprzedawaj, jak jest chciwość. I myślę, że i tym razem ten cytat w połączeniu z tymi wszystkimi informacjami, o których wam dzisiaj powiedziałem, znowu jak zawsze się po prostu sprawdzi. Więc to wszystko. Dziękuję wam za uwagę i cześć.